Zgromadziliśmy 6 kapel w ramach cyklu jak zwanego Rock Attack, zwanego niezwanego, ale pod patronatem Orkiestry Świątecznej Pomocy. I mamy 6 kapel. I z tych sześciu kapel sobie przeczytam, bo nie chcę pomylić nazwy. Pierwszy już mamy po występach jest Serpent Shot, teraz szykuje się Nimb, potem następna kapela będzie Disdrama, potem następna kapela będzie Atheris, Synestezia i Gravis. Gravis to jest taki rodzynek, bo dojeżdżają do nas. Reszta kapel jest z Białej.
Dochód z tego koncertu idzie na rzecz Wielkiej Orkiestry.
Tak jest, całościowy, cały, co do grosika. Ja nawet nie chcę dotykać do tych pieniążków, bo daję puszkę, mówię proszę wrzucić, nie chcę, to wszystko idzie na orkiestrę.
Z tego co widzę, dopisała publiczność.
No jak na bialskie warunki uważam, że jest całkiem, całkiem przyzwoicie.
Zmieszczą się tam na górze wszyscy?
No mamy trochę małą salę, ale to już by się, to już nie nasza wina, no wchodzi 150 osób, no myślę, że będzie dzisiaj 150 osób na spokojnie.